Witam, Krzysztof Urbański z tej strony. Jestem we Wrocławiu u Krzysztofa Kowalczyka w jego Sax-Shop.com i szczęśliwie znalazłem moje nowe cudo. Chciałem kupić nowy saksofon do mojej kolekcji i udało się go znaleźć. Jest to saksofon z 1956 roku, 64 tysiące numer seryjny. Szukałem tego saksofonu przez bardzo długo. Ostatnie 7 miesięcy sprawdziłem około powiedzmy 30-40 vintage saxophones i no, nie mogłem tego znaleźć. Pierwszy raz w życiu pomyślałem, że naprawdę stare Selmery po prostu nie są takie równe w brzmieniu, w ergonomii grania. No, od dzisiaj jestem szczęśliwym właścicielem tego cuda, które jest w idealnym stanie. Jedyne, co mogę wam powiedzieć, to naprawdę wysoko rekomenduję Krzysztofa sklep Sax-Shop.com, który jest super profesjonalny. Miałem szansę pogrania na powiedzmy 7-8 tenorów. Przestudiowaliśmy jego wszystkie alty. Podejrzewam, to jest 7 altów. Ma wspaniałe instrumenty w świetnym stanie, także bardzo fajnie, że w Polsce mamy w końcu kogoś takiego jak Krzysztof, który jest w stanie zaoferować najwyższy standard instrumentów, które no, dają taki, a nie inny sound.